Witam wszystkich. Cieszymy się przede wszystkim ze zwycięstwa, z tego, że zespół pozytywnie zareagował po środowej stracie punktów po remisie w Karczewie. Możemy być bardzo zadowoleni z pierwszej odsłony spotkania, gdzie, gdzie tutaj zdominowaliśmy rywala, potwierdziliśmy to też wysokim wynikiem. Natomiast druga połowa już takiej chluby nam nie przynosi. Troszkę zmian, także tym bardziej musimy więcej wymagać tutaj chcieństwa i, i przede wszystkim jakości. Bo remisujemy, grając przewagę, z przewagą jednego zawodnika drugą połowę z zespołem Przasnysza dwa do dwóch. Także tutaj, tutaj zdecydowanie ta druga połowa powinna być również zdecydowanie na naszą korzyść.